Hej, cześć, siemanko, witajcie serdecznie, jestem Meteor pięćdziesiąt pięć, to jest kolejny odcinek z Astroneer. I słuchajcie, w dzisiejszym odcinku myślę, że wybierzemy się na wyprawę, słuchajcie, i stworzymy sobie pojazd. To są dwie najważniejsze rzeczy w tej chwili. Ja, wiecie co, na moment pozwolimy sobie stąd odbiec, żeby pójść, posłuchajcie, jakiś materiał do badań, przedmiot do badań, o. Bo wydaje mi się, że... Uuu, to co? Co to jest? Ej, to jest jakiś... To jest jakiś materiał, co to jest? Amon. Aha. No okej. Ej, ja tego nie widziałem wcześniej. Ale ja, ja nie wiem, nie wiedziałem, że coś takiego jest. Dobra, generalnie tak, słuchajcie, jak widzicie, doszło, zaszło parę zmian, między innymi wyeliminowałem mój mur, bo słuchajcie, mur po prostu tutaj nie pasował, przeszkadzał mi trochę, więc no, tak to, tak to jest już teraz. Jest teraz już bez tego muru, bo to mi trochę przeszkadzało, więc no trudno. Yy, myślę, że lepiej tak będzie widzieć też bardziej cały teren wokół mnie, więc git. No, słuchajcie, trzeba by jeszcze się przygotować, bo generalnie tak, w poprzednim odcinku, jak pamiętacie, wysadziliśmy sobie i tutaj mam, jak widzicie, aluminium, które będzie mi potrzebne teraz do budowy tych pojazdów. I wiecie co? Hmm, czekajcie, inaczej. To nam se tu. Dobra, w ten sposób. I teraz tak. Mm, ogólnie ja sobie to przepaliłem, jak to, jak to widzieliście w poprzednim odcinku, już zaczynałem. Ale dzisiaj, słuchajcie... Mm, pokaż mi tutaj. E, czemu... Ale się zbagowało przez moment, widzieliście to? Gazik, dobra, potrzebujemy złożonego jeszcze. Ja tu miałem złożony gdzieś? Mam. A tam sobie schował, słuchajcie, już. Tego obecnie nie potrzebuję, dobra. No to tworzymy, ludzie, gazik. No i gites. Będzie tworzony, ludzie. Okidoki. Coś jeszcze tutaj takiego, co mi się przydało teraz? No nie wiem, nie wiem. Myślę, że to się może przydać, żeby doczepić do gaziku. Zobaczymy. Ale no, na razie poczekajmy, aż się zrobi, nie? Patrzę w ogóle, czy gdzieś jeszcze, no właśnie, nie ma takich brzydkich, no. Widzicie to? To trzeba porozwalać. Są takie brzydkie kawałki ziemi gdzieniegdzie lewitujące. Jeszcze z tego muru. Dobra. Chyba już nie widzę na razie, więc to dobrze. Oj, trochę się będzie robił, mam wrażenie. No dobra, ludzie.
Nie wiem, czy gazik daje tlen w ogóle, ale to trzeba będzie sprawdzić już, kiedy po-, pojedziemy. To w ogóle jakaś jaskinia jest, nie? A nie, dobra, tutaj żywicę wydobywałem, zapomniałem o niej zupełnie. Tutaj też mam miejscówę przecież do wydobywania żywicy. A to co to jest? Aha, po prostu dziura taka, tak? No dobra. Właśnie, miałem pójść do tego statku jakiegoś, pamiętacie? Ostatnio. Tam widziałem taki statek czy coś w oddali. Pójdziemy tam? Co na to? No właśnie tam. Dobra, przebiegniemy się, nie? Widzę kolejna jakaś jaskinia. Dobra, tutaj potrzebuję troszkę złożonego, żeby zrobić oczywiście te kable. Zróbmy sobie. Dobra, są. I zobaczmy. Coż to jest, powiedzcie mi. Aha. I to tyle, tak? No okej, rozumiem. <laughs> Ale lipa, powiem wam. Ej, wiecie co? Ja bym się tam wrócił, bo tam widziałem minerał. A minerał bym zabrał ze sobą w sumie. Dobra. Więc się możemy przewieźć do bazy teraz mojej już. <laughs> Taki trochę timing próbowałem zrobić, wiecie, z tą, z tą muzyczką, która leciała w tle. Trochę mi nie pykło mimo wszystko. Odblokowano osiągnięcie, niezła nowa bryka, okej, czyli mamy zrobiony już. W takim razie idealnie. Dobra, pozwolę go sobie tu zostawić na później. Jest, ludzie. Rozpakujmy go powiedzmy tutaj, co wy na to? Tak, daję tlen, ludzie, kozak. Eee... Trzeba tu dać siedzenie, wiecie? Obawiam się, że trzeba będzie się tego nauczyć. Wiecie co, ja sobie za, za ten czas może wydrukuję już... E, tego, jak to się nazywało?
Nie gazik, ja szukam tego, jak to się nazywało? Eee, no może nie tutaj się wytwarza. W sensie wiecie, no o co mi chodzi chyba. Nie. Czekajcie, nauczyłem się tego? Nie wiem, czy wy wiecie, o co mi chodzi w ogóle, ale chodzi mi o przyczepę. No nie ma. Może w mojej drukarce? No wątpię. Jest, tutaj. Ale jaja. No dobra. Da się to łączyć w ogóle. Nie da się łączyć, ludzie. Taki mały problem będzie. O, a czemu to się tu wywróciło? Halo? Dobra, połączyło się. Nie wiem, mam nadzieję, że będę mógł połączyć tą przyczepę. Słabo było, gdybym nie mógł, powiem wam. Zobaczmy jeszcze siedzeniem. Autoramie. Czy ja pomyślałem o tym, żeby... Aha, dobra, nie, nieważne. Nieważne, nie rzecz mi mówić. Jest siedzenie. Przenośny fotel do łaziku. Odblokowano. Aha. Jest tutaj siedzenie. Złożony. Ej, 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 ej. Co to miało być? Zobaczmy. Raczej się tego nie da połączyć teraz, jak patrzę, ludzie. Mm, no nie. I taka lipa, powiem wam troszkę. Mm, czekajcie moment, jeszcze jedną rzecz muszę sprawdzić. Średni łazik, to by było dobre, powiem wam. Kurde no. Się tego nie da łączyć, trochę słabo, powiem wam. Ja nie wiem, czy on się ładuje, czy co teraz się dzieje. <laughs> Dobra, wiecie co, trzeba po złożony pójść w każdym razie. Tyle wiem w tej chwili.
Ale to jest głębokie, powiem wam. Dobra. Chodźmy do siedzenia sobie zrobić. Kurde, ludzie. Jak nie będę mógł jeździć z żadnymi przyczepami, to będzie słabo trochę, powiem wam. Nie będę miał zbyt dużo miejsca na crafting, na trzymanie itemów. Mm. Czekajcie, to nie było tu? No dobra, przecież tutaj się drukuje. Brawo ja. Kurde, come on. Pierdliwe. Czekajcie, mi się to resetuje teraz, czy co? Tak z ciekawości. No nie, no nie zresetowało się. Okej, patrzyłem. No słuchajcie, może być tak... Kurde, nie wierzę znowu! Może być taka lipa, o to mi chodziło. Czemu to jest tak upierdliwe? Czemu się tego nie da postawić? W sensie, wiecie, uwięzić, że tak powiem. Dobra. Zobaczmy, co jeszcze mam dostępnego w ogóle. Komora badawcza. Trochę tego wszystkiego tu jest, ludzie. Ja nie wiem, czy to się da łączyć, ludzie. Słabo było, gdyby nie można było. Naładował się z tą komorą, nie? Czy nie z komorą, tylko z tym, no wiecie, na wiatr, czy cokolwiek to nie jest. No nie wiem, to wygląda, jakby się dało to łączyć, wiecie? Zaraz zobaczymy. Nie wiem, nie wiem. Jest? Zaraz będzie już. Dobra. Aha, dobra. Ale heca, ludzie, fajne. Da się to połączyć, proszę. Eee, może być łączony z modułami magazynowymi. Przyczepy do stosowania z ciągnikami, łazikami. No spoko, ale jak to połączyć? A wiecie, że nie wiem? Ale lipa, powiem wam. Czekajcie, to jest gazik przede wszystkim, zobaczmy. Siedzenie łazika, gazik. To kurde, ja nie wiem, ludzie, czekajcie. Taka lipa była, jakby nie mógł z tym jeździć. Ja obawiam się, że właśnie tak będzie, ludzie.
Sądzę, że średni łazik, słuchajcie, będzie dobrym pojazdem, więc na to będziemy zbierać w tej chwili. Dobra, słuchajcie, a wracając do tematu, więc mogę sobie to dać, słuchajcie, bo to będzie mi cały czas generować energię. To myślę, że się bardzo dobrze przyda tutaj. I zaraz wam pokażę, co mniej więcej odkryłem, słuchajcie, na tych odcinkach, których niestety już nie wrzucę. Bo miałem to wam już pokazać wcześniej, ale no wiecie, chciałem pojazd zrobić jeszcze. I miałem tu jeszcze drugie, no właśnie. Tak bym sobie to ładował, słuchajcie, ładował sobie w ten sposób ten łazik. No, elegancko. Będzie się cały czas ładował, no i myślę, że git. Yy, słuchajcie, chyba mogę wsiadać, nie? Trochę jak w G T A wsiadanie. F. Dobra. Yy, słuchajcie, ja jeszcze bym się spakował tylko zanim pojadę. Tutaj mam troszkę itemków, które by warto było odłożyć. Yy, ja mam tutaj jeszcze miejsce, no niewiele powiem wam, co to jest w ogóle. Średni magazyn. Zadanie potrzebnych rzeczy, mam osiem małych komór, okej. To może się przydać do przyszłego pojazdu, jaki będę miał. Warto wiedzieć. Ale wracając do tematu, odłóżmy itemki, chociaż to zostawię akurat. A z tego sobie zrobię przewody już, czemu nie? W sumie z tamtego, co zostawiłem, też sobie zrobię już. Przewody myślę, że się przydadzą ludzie. O, mojego niku nie ma, proszę bardzo. Pewnie internet mi skraszował i dlatego nie ma niku. <laughs> Ojej. Dobra, wbijamy ludzie. Co to się stało? Yy, ja jeszcze, wybaczcie, przedłużam w tej chwili, ale w ogóle czekajcie, zrobię sobie takie, takiego screena, w sensie nie zrobię... Zrobię sobie takiego screena, czekajcie na szybciutko. O! Elegancko, ludzie. Będzie ładny screen. Czekaj, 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 żeby ten kursor znikł. No, dobra, dobra. Dobra, jest. Yy, no to wbijam do środka. Już teraz. Sorry. Lecimy, ludzie. Lecimy do... O Jezu. F odwróć. Aha, okej. <laughs> Fajna funkcjonalność. Okej. Dobra. Nie no, spoko się tym jeździ, powiem wam. Fajnie, że w ogóle jakiś pojazd już mam, nie? Tutaj w ogóle trzeba podłączyć coś, ludzie, widziałem. Wtyczka kablowa. No tutaj trzeba podłączyć chyba jakieś źródło energii, wiecie? Ale nie bardzo mam nawet jak połączyć obecnie. Dobra, jedziemy dalej.
Jedziemy dalej, żebym wam zaprezentował, co ja odkryłem, słuchajcie. E, czekajcie, takie, takie, takie rzeczy bym sobie wziął, a w ogóle nie sprawdziłem, ile jeszcze nagranie trwa, warto było to sprawdzić, na szybciutko, wybaczcie mi. E, uuu, już piętnaście minut, ludzie, a dobra, zrobimy sobie troszkę dłuższy odcinek może dzisiaj. A czekajcie, bo to do zeskanowania było, no właśnie. To są fajne rzeczy, no i jedziemy dalej. Nie wiem, czy przez przypadek na Minecrafta nie kliknąłem, wiecie? Zaraz chyba mnie wywali z, z Astroneera, mam nadzieję, że nie mimo wszystko. Yy, dobra, jedziemy dalej. Tutaj po drodze były też jakieś rzeczy, widzę, ale mm, to nic ciekawego. Dobra. O cholera, nie, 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 nie. No to, no to lipa, powiem wam. Okej, łazik, był, znaczy gazik, błagam cię, wyjedź stąd. No dawaj gazik, dasz radę, dziękuję. Śmieszna nazwa w ogóle gazik, teraz dopiero zauważyłem grę słów, jaka tu jest, nie? Ta kula mnie interesuje, wiecie? Dalej nie wiem, co to, to jest właściwie. Znaczy ja to widziałem kiedyś w gameplayach, ale w ogóle nie pamiętam, co to było, nie? Dziwna sprawa. Dobra. Jak widzicie, jest ta miejscowa, którą odkryliśmy. Na filmach, których już nie wrzucę niestety, jak to mówię, wiem, że się powtarzam, ale mówię jeszcze raz. Bo teraz mi szkoda tych filmów i generalnie tutaj, z tego co pamiętam, no trzeba też będzie coś zasilić, słuchajcie, więc tym się kiedyś tam się zajmiemy na spokojnie. Jak widzicie, tutaj są takie miejsca, do których trzeba podłączyć prąd i tym się póki co nie będziemy jednak zajmować. Dobra, jedziemy dalej. I właśnie tu jest ta miejscowa, gdzie tak naprawdę, kurde, właśnie widzicie, mogłem wziąć te nasiona. Co to daje właściwie? Pokaż mi. Tutaj trzeba uważać, bo są te rośliny, słuchajcie, które mnie zabiły jeden raz, wiecie. Yy, fast, nast receptura. Senne biopaliwa. Zbadać, by uzyskać bajty. I chyba właśnie, słuchajcie, wrócimy do bazy, bo teraz dopiero pomyślałem, albo nie, to zrobimy sobie w innym odcinku po prostu. A teraz, słuchajcie, ja bym tutaj zaparkował, tylko trzeba uważać na te rośliny, bo one mnie raz zabiły już. Albo nie, wiecie co, chociaż można się przejechać na razie i obejrzeć teren dookoła, co wy na to? No, możemy się troszkę przejechać. Co to jest? A, złożony i... Patrzcie, jakie bogate złoża tu są właśnie. Złożonego, żywicy. Żebym się nie zgubił, słuchajcie, mam nadzieję słaby, żebym się zgubił gdzieś w tej okolicy. To są kompletnie nieznane okolice dla mnie. Co prawda jest to, nie? A to jest dobrym wyznacznikiem, gdzie jestem. W razie czego jest jeszcze kompas. Oto. No, najwyżej tym mogę zawsze się kierować. O, tu też jest takie coś, zobaczcie. No. Ale ładnie tu jest. Nie, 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 nie. Jezus, myślałem, że to jest jaskinia. Nie chcę wpaść łazikiem do jaskini. Trzeba uważać. <laughs> Okej, czy tutaj są jakieś fajne rzeczy do zbadania? Nie widzę. Jest tutaj znowu to, a trzeba na to uważać, bo to mnie raz zabiło, jak już mówiłem.
Yy, tak, tu mam jakąś jaskinię ewidentnie. Nie no, fajne okolice, ludzie, fajne. A to co to jest? To się świeci tutaj. Ej, to coś jest. Co to jest? Pokaż mi to. E, tu jest kamień, ludzie, to ciężej się kopie. Nie jest malachit czasem? Nie no, malachit jest e, zielony. Zazwyczaj. Chociaż w tej grze nie wiem, czy trochę inny nie był właśnie. Tak, to jest malachit. Prawda? Tak, na pewno. Tak, zgadłem. Fajny dźwięk swoją drogą, nie? Dobra, powiem wam, że... Co to jest to na górze? Widzicie to? Ej, idziemy tam. Czekajcie, stąd będzie się tlen ciągnął w ogóle? Jak postawię to? Nie. To nie jest źródłem tlenu, okej. Trzeba by jak już podjechać, słuchajcie, tam. Dobra. Ej, właśnie, tu jest ta dynia. Można by ewentualnie ją posadzić tutaj, słuchaj, słuchajcie, na szybko i, po-, i sobie ogarnąć to badanie. Co wy na to? Można by. Dobra, posadźmy sobie tutaj. I potem to ogarniemy, w-, wracając, słuchajcie, te dynie całe. Dobra. A ja sobie spróbuję podjechać na górę, jak już powiedziałem, bo to mnie bardzo ciekawi, co to jest. Ale ja, jak to fajnie wygląda. Wow, jakie widoki, ludzie, czajcie to? Ej, co to jest? Też jakiś minerał. Ja pierdzielę, tu jest rzeczy, ludzie, powiem wam. A, to jest organiczny, dobra. To wszystko to są jakieś rośliny. Ale ładnie tu jest, ludzie. Nie? Fajna rzecz. I co, płaskoziemcy? I co? Czekajcie, widzicie? I co? <laughs> No. Szczerze, trzeba być głupim, żeby być płaskoziemcą w tych czasach. Po prostu, no szczerze, zupełnie trzeba być głupim. I nic dodać, nic ująć, ludzie. To jest jakiś przedmiot do badań, mam wrażenie, tak, ewidentnie. Żywica w górach? No proszę. Dobra, wiecie co, uciekamy stąd, bo już trochę tutaj, jak widzicie, jest stromo. Zobaczmy, czy dynki urosły. Chyba tak. Dobra. No, halo, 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 nie rób nic, nie rób nic. Co to jest? Też jakiś minerał, ludzie. Patrzcie, ile tu minerałów jest różnych. Nasiono twar... Aha, zasadzony dopiero jest. Dobra, to za ten czas podbiegnę sobie tutaj.
E, aha, to jest to, co na starcie odcinka kopałem chyba. Na starcie odcinka czy na koniec, nie pamiętam już, ale kopałem chyba. Amon. No dobra, rozumiem. Nic więcej nie chcę wiedzieć. Dynki urosły? No na razie... Na razie jeszcze nie. Na razie to dalej czytaj jako nasiono. No dobra. Jest, okrągła. Mamy. Czyli co ja mam w plecaku w ogóle? Aha, dobra, takie rzeczy. Okrągła twarodynia. Twardodynia. Okej, <laughs> okay, odłóżmy tutaj. No i dobra, ludzie. Podjedźmy tam jeszcze i zróbmy to. Wiem, że mówiłem przed chwilą, że to miało być na oddzielny odcinek, ale dobra, będę miły, słuchajcie. Zrobimy to już dzisiaj. Dobra. I chyba zabiorę sobie też jakiś stąd minerał, wiecie? Na pamiątkę. Na to trzeba uważać, bo to wybucha. Okej, uwaga, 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 bo to mnie raz zabiło, już mówiłem wam to kilka razy zapewne. No i dobra, ludzie. To jakiś event halloweenowy zdaje się jest w ogóle, wiecie? O, okej. Nas receptura, rafineria biopaliw w ogóle. No i co? Ej, to można zabrać. No nie gadaj, że mogę to ze sobą zabrać. Ale jaja, bierzemy to. No właśnie, trzeba na to uważać. Ej, bierzemy to ze sobą, ludzie, tylko muszę łazikiem odjechać. Patrzcie, coś się... Jezu, przestraszyłem się. <laughs> Gniotozyna, organiczny. Oczyszczone biopaliwo uzyskane z czystej twarodyni. Aha, okej. No dobra. Zabieramy to, ludzie, <laughs> tylko muszę podjechać do domu. Najpierw. Dobra, wiecie co? Ale to już chyba zrobimy w następnym odcinku. Aha. Dobra, nieważne. Wróćmy do domu, słuchajcie, w następnym odcinku sobie sprowadzimy z powrotem tą rafinerię do mnie. Co wy na to? Tak właśnie zrobimy, ludzie. Fajnie, fajnie, powiem wam. A jeszcze wracając, coś może poeksplorujemy teraz. Kurde, serio? I będę się chyba powolutku zastanawiał, słuchajcie, kiedy, w nas, kiedy wyruszyć do kosmosu, w kosmos, słuchajcie, na inne planety. Ale szczerze, na razie mi się tak jakoś nie spieszy. Tutaj się fajnie bawię póki co na tej planecie. Więc myślę, że póki co nie ma co wyruszać nigdzie. Nie, póki co nie ma co. <laughs> Hehehe. Hehehe. Śmieszne. <laughs> Nieważne. Jedźmy do domciu, słuchajcie, i kończę odcinek. A to co to jest? Aha, to też jest malachit? Ale że tak blisko mnie? A s-, nie. Organiczny to jest. Serio? Nie, to jest też malachit, ludzie. A że w takim miejscu? No nieźle. Eee, co to jest? A dobra, to jest tylko ten. To jest tylko... No jak to się nazywało? Mm, złożony. O, T N T jest tu kolejne, ludzie. Nie. Come on. Powiem tak, to sterowanie jest troszkę upierdliwe, nie? Dobra, zabierzmy dynamit. To jest fajna rzecz. I wróćmy się, słuchajcie. Aha, tu jest już ten wrak dziwny. Ej, tu też jest jakiś surowiec. A to co to jest? A, to jest ta, glina, okej. Ale tutaj ludzie idzie surowców, patrzcie to. Kozak. Ja, ile tego idzie. Już naprawdę nie mieszczę tego, widzicie? Czekajcie, ja, co ja mam właściwie w ekwipunku? Czy coś mogę poświęcić? Tak średnio bym powiedział, nie? Dobra, trudno, zostawimy tutaj glinę na razie. No i dobra ludzie, zatrzymajmy się tutaj. I będę powolutku kończył, bo już i tak odcinek długo trwa. A myślę, że i tak bardzo fajny wyszedł, wiecie? Dobra, jeszcze mam tutaj jakieś miejsce? Mam, mam. Jeszcze jak? Dobra, wróćmy się jeszcze szybko po tamten... Yy... A wiecie co, jeszcze trzeba by to wrzucić do badań. Nie trzeba marnować czasu. Ale tu jest ta dziura wielka, nie? Dużo tutaj złożonego jest, trzeba przyznać. Duże złoża złożonego. <laughs> Nie mam w ogóle punktów, czekajcie. Już dziewięćset osiemdziesiąt dwa ludzie. Troszkę jeszcze trzeba uzbierać. trzy tysiące pięćset potrzebuję do tego, co chcę zrobić w sumie. No dobra. To było na tyle, ludzie. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć. Myślę, że w następnym odcinku sobie tu rafinerię przyniesiemy. Dobra. Trzymajcie się. Cześć.